Wypłata, może jakiś modzik zrobić? Niku, Niku doga. Co za scam ta partia? No tragedia. Ta, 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 minus dunk. Conflux Fort. Minus Fort. Strong Tower. Eee. O, fuck. A nie, czekaj. Strong jest pretty strong now. Tak wygląda fajnie na siebie, ale nie pokazuj na streamie. <laughs> Obcio. Titanu versus Berry, here we go. dwa osiem. Co? trzy. sto, trzysta. Ja czekam. Staksiu, przecież ja wykituję zaraz przy tych hirkach dzisiaj. Czyli oddał mi za trzy, trzy koła na plusie. Tower. Dobra, go to. Ja zaraz wykituję, no. Czekaj, trzy, trzy, no dobra, trzy. Hmm. A jakbyś napisał mi, że czekasz, kurczę, szybciej, to bym nie grał z Dulfim. Tylko zagralibyśmy jeszcze z jedną B O pięć. Bo tak to nie wiadomo, jak to się skończy. Bo dzisiaj nie przedłużę na milion procent. Chłopy wczoraj na mnie czekały, a dzisiaj nie będą czekać. Się wkurzyły wczoraj na mnie. Ja, to, to. Więc mam nadzieję, że to szybko wygram. <laughs> Nie, wygram, Omega Lul. Nie wiem, dzisiaj mi tak spadł, yy, spadła motywacja na te giery dzisiaj. No tragi, tragedia. Tragedia. Dwójka, Olka to... Mm. Ja się no bez szału, nie? Nie no, bez szału w chuj, jedynki. Dobra, ruszył becik zamieszki. Dokładnie. Pa, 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 pa. Rękawice. Pytanie, czy ja mogę rękawice D jeden robić? O, mogę.
Mm-hmm. Dobra. Not bad. Mm-hmm. Dobra, mamy to. Kurde, skasowałem przed chwilą golemy, a muszę tutaj crewmate jeszcze zbić. To niedobrze. A dzisiaj mnie Snaksiu rozpierdolił na skill teście, no rozłożył na łopatki. Rozjebał mnie, że... W... Hej. Te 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 tum, pussy pussy. Pussy pussy. Jakiej Facebook? A łysy do mnie napisał. Mm. Teretom. Pussy pussy. Pa, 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 pa. Czy on plusuje? Plusuje. Pussy tu, pussy tam. O kurwa, misklik. No jest okej. Dobra. Buzi podaruj. Pussy, pussy. Pussy, pussy. Pussy, pussy. Pam, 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 pam. Mm-hmm. Wezmę tą lampę z bomby. Szkoda czasu później. Jak przegrasz, to w ryj. <laughs> Co to za groźby, że jak przegram, to w ryj. <laughs> What the fuck, dude. Dobra, trochę many.
Dobra, tu powinniśmy jakoś żyć, widzę. Tak, powinno być ok. A tu nic nie zbudowałem, my bad. Pa pam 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 pam. Mm-hmm. Dobra. Scrolle na dole. Muszę dostać w tych scrollach D D K. Dobra. D D, D D, D D. Dobra. Jest zapina kumpla. Tu, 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 tu. Dobra. U, u. U, u. Mm, mm, mm. Tu, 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 tu. A. Mm, hmm, hmm, hmm. U, u. Dobra, idziemy tu. Zrobimy tu. Będziemy chcieli się tepnąć tu. Nie? Klątwa ramki. Ja złom mam. trzy, dwa, jeden, pipo, pok. Czerwona. Rękawiczki mam.
Dobra, jeszcze full buff. Go. Dobra, pach. Hmm. Czekaj, no nie mogę się tu tepnąć. Dobra, kręćmy tempo. Kręcimy tempo. Puży tempo, puży tempo. Grałeś Necro? Niestety, ale wjebałem. Żadnej puszki z wampirem nie miałem na cały biom. Co mnie zgubiło. Tere, tere, tem, po, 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 pum. Dobra. Kurde, woda jest useless w tym patchu, ale wezmę anyway. <laughs> Jak po Pornhubie mowa. Panie Ujbucie. Dobra. Dobra, no tutaj będzie... No tu się kręci zdecydowanie.
Dobra. Diplo musi być. Dobra, tak, tak, tak. Ty, tak gra się kręci jak szalona. Gdzie chyba próbowali robić szybką wbitę docelowo. Mhm. Ty, ta partia leci jak zła. Oj, nie zrobiłem tego. Ty, N dwa trzy, ja mam tak grube rzeczy, że to jest głowa mała. Tyle Gina, no najczęściej mam jeden trzy trzy, true. Kurde, jak złe to leci. Ty no. Wow. Mam trzy dwa Legixa też już odhaczone. Ty, a tu Castel jest. Dobra, widzę, że troszkę rozpędziłem.
Dobra. A po kasla trzeba iść. Pójdziemy w dół, jedną turkę. Tu przez Tomba pewnie, zrobimy smoka, zbierzemy zamek. I tak naprawdę, że mógłbym myśleć chyba już o środku, czy nie? Siema, Drax. O, zobacz. Nice, not bad. Troszkę mi to eko odbuduje. M Kutosu. Dobra, gdzie ja mam jakieś jeszcze rzeczy do porobienia? W sensie tu mam dwójkę Olkę, tu mam Energole. Dwójkę Olkę, Energole. Hmm. Tu mam trochę tej surki, tu mam te dżiny. Dobra, zrobimy trochę kasy surki. Jeśli no mamy problem. Plus muszę regnąć manę. And so do I. Mm-hmm. Mm. Never gonna give you up. And say goodbye. Mm-hmm. For so long. Jezus Maria. Jak ja tu lecę, ty. Jak rakieta. Ty, autentycznie czuję, że tutaj lecę jak rakieta.
jeden, cztery, trzy, jedenaście. W sensie mam przejęte duele Geeksa, więc jeżeli bym zrobił z tych dueli Geeksa Tytany na trzeci tydzień, to już jest w ogóle grubo. Nie? Książki, parchery, dyplom chcę dobić i scouting chcę dobić. Co ja bym chciał jeszcze? Chciałbym chyba... No ogień, ogień i łucznictwo, nie? Łucznictwo. Ogień, łucznictwo. No. I castle jest na środku. Musimy lecieć po castla. Mhm. Mhm. Zapkawka na tytany? Nie, tytany to sharpshoot. Tytany to sharpshoot, łucznictwo. Mhm, mhm, mhm. Teraz tym bardziej, że nie gra się z, o gra, tylko gra się staty na tytanach, to one będą twarde w cholerę. Te gremliny to już tak na dobrą sprawę mógłbym zostawić. Gigsy w sumie też. Giganty chyba zostawię, żeby ich nie pogubić, tak szczerze. To zabiorę, to zabieram. Nie, jak to było? Ctrl dwa. Ctrl jeden. Sztos. Próbuję się, muszę się tych skrótów nauczyć. Nie, mów, że tu Gold Dragon jest. Nie, no nie ma tu przejścia. Tu jest chyba jakiś break, nie? Nie. Nagi, no to sztos. Mm-hmm. No i nie przyspieszył. Czarny rycerz.
Dobra. O Jezu, kliknąłem jakiś... Ja pierdzielę. To nie jest skróty, dobra, go. Jakiś... No nie, no! Kurwa, otworzył mi się jakiś randomowy... Gówno. Dobra, git. Mm, skliknąłem. Gdzie to jest? Cholerstwo jasne. Dobra, jak zrobię tak, to będzie git. Jakie muszę zrobić loka w sumie. Dobra, git, muzyka zaraz wróci. Kurde, taka ładna muzyczka leciała. Pytanie, czy poleci jeszcze raz? Czy kontynuacja będzie? O! Dobra, git. Tu, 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 tum. Mm-hmm. Kurde, najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie on jest. W sensie nie mam viewera. Zamków mam więcej. Nie wiem, wydaje mi się, że go pomina najpierw, nie? Dobra, to zrobimy na sto procent. Fly the D, Regman na środku. Dobra, dwa dni tutaj mam do tego. To można postawić. Dobra, jak to było? Dwójka? Nie, to była jedynka. Dobra. No i git, nie? Dobra. Ja bym zrobił to, bo potem będzie ciężko z czasem na takie rzeczy. Wolę dżiny niż magów chyba, co? Dwa dżiny.
Dobra. Kurde, nie mogę. F-ki mam zbindowany pod jakiś useless syf. Ctrl jeden. Ctrl dwa. Ej, nie mogę przebindować tego. Dobra. Dobra, go stajnie. W sumie mogę oddać tego trochę tu. Okej. Dobra. Co ja bym chciał? Chciałbym stajnię w Nexi, może jakąś. Siema, Bzylu. I ja bym chciał... Ja bym chciał to. Taki zestaw. Okej. Jeszcze bym chciał jakieś puszki robić zdecydowanie, nie? Ej, gdzie są jakieś easy puszki? Do I see any? Dwójka, Olka. Dobra, loga. Kurwa, aż tyle tego? Się magów to tam walić, jak pozdychają, no to I'm sorry, ale...
To jest jak? Z dwa. Ryry. To on się wyjebał? Gdzie się wyjebał? G G. Hmm. What happened? Hmm. No się mi się kręciło w chuj. Eee, gotowy? Yes. Jedno, jedną B O piąteczkę, może dwie. The biome and bunker was bullshit, also topa.